Witam wszystkich bardzo serdecznie. Mam na imię Ola i zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Kalendarze Adwentowe. Dzisiaj mamy dzień trzynastego grudnia. No i cóż, jesteśmy <laughs> już z górki. Lecimy drugą połowę naszego kalendarza adwentowego. dwunasty przeminął, mamy trzynastego w piątek. I zobaczymy, czy ten trzynasty okaże się szczęśliwy, czy też nieszczęśliwy. Zaczynam z kalendarza od dzisiaj koleżanki. No i co? No, tak dawno nie było Mon Chéri, że ja mam nadzieję, że to będzie ten dzień. <laughs> Okej, są zamknięte. Uuu, <laughs> widzicie, co ja tutaj widzę? Hurra! <laughs> Jest Mon Chéri. Super. Mamy to i mamy jeszcze jeden prezencik. Zaraz będziemy oglądać. I co my tutaj? O, Puntini! Boziu, jakie śliczne. No piękne. Jeszcze nie mam takich szpileczek, także bardzo, bardzo się cieszę. Piękny prezent. Dla mnie ten trzynasty widzę, że jest szczęśliwy. Piękne szpileczki. Akurat na czasie do wszystkich zimowych prac. Piękne. Mamy herbatkę cynamonowo-żurawinowo-pomarańczową i mamy Mon Chéri. Hurra! <clears throat> I teraz zobaczymy, co moja YouTube'owa koleżanka przygotowała dla mnie.
A to ten tak ciążył yy, numerek. Dobra, patrzymy. O, o kurczę. Jakiś woreczek z samymi pięknościami. Zobaczmy, co to jest. O, to są super e, karabińczyki z takimi zawieszkami do, do robienia różnego rodzaju igiełek. Nie igiełek, tylko zawieszek. No i mamy tutaj całe mnóstwo prześlicznych zawieszek. O, jakie śliczne. Zobaczcie, jaka ta zawieszeczka jest piękna. To nawet magnes z tego można zrobić. O, i ta motylek. Piękne drzewko. Taki inny motylek. I mamy jeszcze pszczółkę. Taką śliczną. I miodek, plaster miodu. Prześliczne, super. Bardzo dziękuję. Zawieszek nigdy dość. Także zawsze się one do czegoś przydadzą. I otworzymy od razu tutaj czternasty. Tu mi się wydaje, że będzie materiał jakiś. Tak czuję, że to będzie materiał. I hokus pokus, kaszel. Bardzo się cieszę. Ja bardzo lubię kaszel Ecru Color, super. Tego materiału nigdy dość. Na różne milchile. Na wszystko bardzo przydatne. Super, bardzo, bardzo dziękuję. Super prezenciki. I jeszcze lecimy kalendarz. Hmm, tutaj, czternasty. czternasty. O, znowu Mon Chéri mamy. No widzicie, to teraz Mon Chéri będzie każdego dnia. Ja herbatka. Może nie, zobaczymy. Okej, tutaj jeszcze coś jest napchane. No, ach, ależ to koleżanka Ewelina napchała. Dobra, muszę chyba spojrzeć do środka. Dobra, jest. Pusto już chyba. Pusto? Pusto. <clears throat> I mamy piękne białe koraliki.
Świetnie. Bardzo przydatne. I zobaczcie, jaka śliczna włóczka. Mam na myśli, Boże, włóczka, co ja mam z tymi włóczkami? Mulina. Jaki śliczny kolor. Prześliczny. Malina się nazywa. No dobrze. Malina, no i e, herbatka figowo-jabłkowa i Mon Chéri. Świetnie, bardzo, bardzo dziękuję. Wszystkie prezenty e, wspaniałe. Bardzo się cieszę. Udany trzynasty. <laughs> Myślę, że mogę ten dzień zaliczyć do dni, które mnie przynoszą szczęście. Teraz Wam chciałam jeszcze pokazać jedną rzecz, bo ja spróbowałam troszeczkę powyszywać sobie tą muliną z włosem i tutaj wyszywałam w tym miejscu z półkrzyżykami, a tutaj krzyżykami. I powiem Wam, że według mnie to lepiej, no, wyszywa się zdecydowanie lepiej półkrzyżykiem, ale nawet ten włos jest większy i lepiej oddawany niż w, tej, w tym haftowaniu krzyżykiem, ponieważ tutaj po prostu przeszywamy w drugą stronę, w drugą stronę przeszywamy te, te nici i one się blokują. I ogólnie jak to, jak to będziecie wyszywać, to jest tak, że właściwie ten, jak, jak wyszyjecie półkrzyżyk czy krzyżyk, to w ogóle nie widać, że, że jest jakikolwiek włos. I trzeba wtedy, ja biorę sobie igłę, chociaż ponoć to można też szczotką robić i tą końcówką drugą igły tak ruszam i wtedy ten włos cały wychodzi na zewnątrz. Ale tutaj w przypadku tych krzyżyków on wcale tak dobrze nie wychodzi na zewnątrz. Może to będzie widać pod światło, nie, nie pod światło, tylko na dół. Zobaczcie, jaki duży włos jest przy półkrzyżykach i jaki malutki jest przy krzyżykach. Więc wydaje mi się, że lepiej tutaj właśnie wyszywać sobie półkrzyżykami w tym przypadku. Ja trochę żałuję. O kurczę, już tutaj gdzieś igłę posiałam. Dobra, na szczęście się znalazła. <clears throat> Wiecie co, ja trochę żałuję, bo jakoś nie wiem, ja chyba ten, tego Mikołaja zaczęłam trochę wcześniej. Ja trochę żałuję, bo wiecie co, na przykład o, tutaj cały ten, ten szal taki, który jest, można było właśnie wyszyć tą nitką taką puchatą. No ale to nic. Następnym razem kiedyś spróbuję na jakiejś innej pracy. To można, tak jak dziewczyny też pisały, jakąś brodę spróbować. No tutaj w moim przypadku jednak ym, ta broda, ponieważ ona z, z tą włóczką taką długą, to wydaje mi się, że jest lepszy efekt niż jakby tutaj jakoś mu brodę wyszywać, więc tutaj akurat może nie, ale w innych pracach myślę, że jak najbardziej.
I teraz tak, chciałam złożyć kilka podziękowań. Po pierwsze, bardzo Wam dziewczyny dziękuję za liczne komentarze i bardzo Wam dziękuję za życzenie mi zdrowia. Mam nadzieję, że się to, Wasze życzenia się spełnią. Jeszcze trochę jestem chora, ale mam nadzieję, że teraz przez weekend do, dokuruję się i w poniedziałek będę jak młody Bóg. Więc bardzo wszystkim dziękuję za życzenia zdrowia pod ostatnim odcinkiem. Ja nie miałam czasu śledzić odcinków flosstube'owych od wtorku, więc ja mam duże zaległości. Nie pisałam też żadnych komentarzy. Myślę, że wszystko nadrobię właśnie w ten weekend, bo nie planuję żadnych wielkich spraw rozwiązywać, nie planuję tu jakichś wielkich aktywności, planuję odpoczywać, leczyć się, więc będę wszystko nadrabiać. I jeszcze chciałam bardzo podziękować e, dziewczynie, która <laughs> wy-, ostatnio wygrała parę razy w moich konkursach i postanowiła odwdzięczyć się trochę i wysłała mi paczkę. Karolinka, bardzo Ci dziękuję. Tą dziewczyną jest Karolina Pruchnik-Krupa, która wysłała paczkę. No i słuchajcie, przeżyłam szok, bo to nie było takie tylko troszkę odwdzięczenie się. Zaraz Wam powiem, co wysłała. Dla mnie, ja dosta-, dostałam też prezent, dostałam Mon Chéri. Jak widzicie, Mon Chéri już odpakowałam i przykro mi, ale jest puste, więc całe zjadłam. Natomiast oprócz tego Karolina jeszcze wysłała parę rzeczy, które będą na nasze zabawy, konkursy w przyszłym roku. Już Wam pokazuję. No więc tak, dobrze, trochę tutaj może uprzątnę. Takie zrobię sprzątanie minutowe. I lecimy. Po pierwsze mamy taką piękną zawieszkę z firmy Dimensions. Pierwszy prezent. Zobaczcie to, jak jest wspaniałe. No coś pięknego. I w dodatku tego nigdzie już kupić nie można, bo tak jak szukałam, chodziłam po sklepach, to nigdzie tego nie widziałam. Także bardzo Ci, Karolinko, dziękuję, bo to jest piękny prezent. Wszystkie prezenty są piękne. Kolejny prezent na konkurs to jest taki kaktus na sklejce. I zobaczcie jeszcze, co Karolinka, czym się podzieliła. To są To jest piękna zawieszka do nożyczek oraz igiełka. Karolinko, bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Naprawdę piękne prezenty i nawet pomyślała o mnie, kupiła mi Mon Chéri. No naprawdę. Po prostu nie wiedziałam, co mam nawet jej napisać <laughs> ze wzruszenia. Bardzo dziękuję. Również bardzo dziękuję za wiele życzeń, które wysyłacie mi na Messengerze. Tych również, które mówią ogólnie o całej akcji kalendarzowej. Bardzo się cieszę, że tylu osobom te nasze flosmasy troszkę ro-, rozpogadzają nie tylko grudzień, ale czasami nawet cięższe troszkę dni. Także dziewczyny, bardzo się cieszę. Bardzo się cieszę również, że dziewczyny, które nagrywają, nagrywają rozpakowywanie swoich prezentów, nagrywają te dziewczyny, które nie nagrywały, jakoś się uruchomiły. Ja z wielką przyjemnością również oglądam ich odcinki. Może powrócą do regularnego nagrywania dzięki tej zabawie. Mam taką nadzieję. Będę teraz nag-, nag-, nadrabiać wszystkie flosstuby, więc myślę, że tam każdej postaram się jakiś komentarz miły napisać. No i cóż, kochani, teraz y, pytanie. Tym razem mam nadzieję, że o pytaniu <laughs> nie zapomnę. I zaraz przejdziemy do niego. A ponieważ ostatnio zapomniałam o pytaniu, choroba chyba trochę mi przyćmiła <laughs> myślenie, chociaż teraz też za zdrowa nie jestem, więc też tak może mogę gadać od rzeczy troszeczkę. To będzie takie pytanie może troszeczkę bardziej e, opisowe i chciałabym się dowiedzieć od Was, jakie jest takie Wasze jakieś największe marzenie hafciarskie? Bo ja oczywiście mam jeszcze jakieś swoje marzenia hafciarskie i takim moim marzeniem jest zrobić sobie kiedyś podróż po sklepach hafciarskich w różnych zakątkach świata. Oczywiście głównie myślę o Stanach Zjednoczonych, bo tam rzeczywiście tych sklepów jest dość dużo, ale może również udałoby się odwiedzić Maison Sajou we Francji lub jakieś inne ciekawe sklepy, które są w innych krajach. Także bardzo jestem ciekawa, jakie jest Wasze największe hafciarskie marzenie. Żegnam się i do zobaczenia w niedzielę. Pa, pa!